Święta Bożego Narodzenia to czas wielu nowin. Zakochane pary bardzo często zaręczają się w ten wyjątkowy czas, ogłaszane są wtedy także ciąże, czy pokazywane nowonarodzone dzieci. Tak jest także w przypadku wielkiej rodziny byłych uczestników Rolnik szuka żony. Ta znowu się powiększyła, to co było nieuniknione, stało się w te święta Bożego Narodzenia. Anna Derbiszewska przyjęła zaręczyny Jakuba Manikowskiego. Był okazały pierścionek zaręczynowy i wielki bukiet czerwonych róż. Kochać trzeba już natychmiast. Miłości nie można odkładać na pojutrze, bo pojutrze może być koniec świata. Małgorzata Musierowicz imieniny, napisała uczestniczka ostatniej edycji Rolnik szuka żony, chwaląc się zaręczynami. Powiedziała tak, uśmiechnięta twarz z oczami w kształcie serca, więc będziemy się prowadzać przez resztę życia, dodał Manikowski. Pod postem zaroiło się od gratulacji od innych uczestników Rolnik szuka żony, to nie jedyne nowości u byłych bohaterów programu prowadzonego przez Martę Manowską. Z drugim dzieckiem pokazała się Wioleta Tyczkowska. Uczestniczka szóstej edycji Rolnik szuka żony, kandydatka Adriana Berkowicza, zapozowała do świątecznego zdjęcia z mężem oraz dziećmi. Nie zdradziła płci drugiej pociechy. W ciąży jest także Sara Szewczyk z czwartej edycji programu, kandydatka Karola Raczyńskiego. Dla niej także będzie to drugie dziecko. Małżonkowie pochwalili się zdjęciem U S G.